Dzień dobry, cześć. Zobaczcie, jaką mam dzisiaj słodką towarzyszkę. Nie chciała wyjść z kadru, no więc pozwolimy jej tutaj zostać. A będzie dzisiaj o dzieciakach gwiazd, które przysparzają im dosyć sporo stresu. Czasami celowo, czasami zupełnie niechcący, ale wyobraźcie sobie, co czuje teraz Zenek Martyniuk, który czyta na wszystkich portalach internetowych i we wszystkich gazetach o wybrykach swojego syna. Bycie rodzicem to niestety czasami niełatwe zadanie. Nie chcę nazywać tego rankingiem, ale opowiem Wam dzisiaj o kilku takich przypadkach, kiedy to dzieciaki gwiazd przysparzają im dosyć dużo stresu i zmartwień. Zacznijmy od wspomnianego już Daniela Martyniuka. Przyjechał ostatnio do Warszawy, żeby nagrać jako raper Hot 16 Challenge 2. No i nagrał. Nawet chyba się to wideo jego spodobało, ponieważ miało dosyć sporo wyświetleń i Daniel postanowił to uczcić. Poszedł do klubu, gdzie zrobił, nie chcę tego nazywać burdą, bo nie było mnie przy tym, ale został wyproszony najpierw z jednego lokalu, potem z drugiego lokalu. A co takiego robił? Rzucał w barmana monetami. Ot takie, prawda, zupełnie naturalne zachowanie przyjezdnego. Moja towarzyszka tak się zbulwersowała historią <laughs> Daniela Martyniuka, że postanowiła uciec z kadru. Ale ja jeszcze chciałam Wam opowiedzieć, co on dalej zrobił. Postanowił iść do sklepu z ubraniami. I tam się tak zachowywał, że trzeba go było potraktować gazem pieprzowym.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
Nie, słuchajcie, sytuacja jest poważna, zachowajmy powagę. Wyobraźmy sobie Zenka. Co czuje Zenek? Zenek ostatnio wpłacił poręczenie, żeby jego syn mógł wyjść z więzienia, a teraz coś takiego.
Wożę się Uberem jak Monte Cristo w purpurowej czerwieni.
Ale oczywiście, słuchajcie, sprawa jest poważna. Ja tutaj mam takich domowych rozpraszaczy, którzy mnie trochę rozśmieszają. Przejdźmy dalej. Kolejną gwiazdą, która ma bądź miała problem ze swoim dzieckiem, jest Edyta Górniak i jej nastoletni syn Alan. Przed rokiem naprawdę Edycie trudno było uwierzyć w to, że Alan, mimo że jest naprawdę jeszcze młodym chłopakiem i wydawałoby się, że takim świadomym i takim wyedukowanym przez matkę, pali papierosy. Piosenkarka dowiedziała się o tym z gazet, po prostu przyłapali go na paleniu papierosów paparazzi i tak naprawdę podziękowała dziennikarzom za to, że dzięki nim dowiedziała się o tym.
Wiele zmartwień przysporzył też Krzysztofowi Krawczykowi jego jedyny syn, Krzysztof Junior. To jest tak naprawdę sprawa, która powraca od czasu do czasu co kilka lat jak bumerang. Przed laty, bardzo, bardzo dawno temu, kiedy Krzysztof Junior był jeszcze dzieckiem, obaj ulegli wypadkowi samochodowemu. Wiele operacji. Niestety pozostałością po tym jest padaczka syna, a ta powoduje, że czasami jego zachowania nie są standardowe. Nieraz głośno było o problemach finansowych, w jakie popada Krzysztof Junior. A trzeba zaznaczyć, że jest to naprawdę bardzo zdolny chłopak, który ma piękny głos i jakiś czas temu nagrał z ojcem wspólną płytę. Ta płyta jeszcze się nigdzie nie ukazała, ale chciałabym, żeby świat usłyszał, jak brzmi Krzysztof Junior. Chyba najbardziej poruszającą sytuacją, kiedy rodzice martwią się o swoje dziecko, jest sytuacja, kiedy cały problem dotyczy jego zdrowia. I tak ostatnio było z córką Kasi Kowalskiej, która mieszka za granicą i tam uczy się projektowania mody. W okresie wybuchu pandemii Kasia Kowalska opublikowała poruszający post, w którym opowiedziała o tym, że jej córka trafiła do szpitala, że jest w stanie krytycznym, że jej życie jest zagrożone.
Nie potrafię płakać, choć dzisiaj wiele godzin wypłakałam. Kochani, jeśli nie musicie, nie wychodźcie z domu, zostańcie w domu.
Kasia była wtedy w totalnej rozsypce, ale postanowiła mimo to pokazać się przed kamerą i wszystkich ostrzec i poprosić o to, żeby o siebie dbali. I tak jak wcześniej mówiłam, bycie rodzicem to naprawdę stresująca sytuacja. Pomimo wielkiej miłości, to jednak to, co się dzieje z naszym dzieckiem, zawsze będzie bliskie naszemu sercu i takie drażliwe, będziemy o tym myśleć. A wracając do sprawy syna Zenka Martyniuka, tak bardzo żal mi Zenka, bo rok temu rozmawiałam z nim o tym, jak bardzo ważna dla niego jest rodzina. A trzeba pamiętać, że Daniel nie jest już nastolatkiem, to nie jest młodzieńczy bunt. Daniel ma 30 lat, ma żonę, ma dziecko. Powinien chyba się ogarnąć. Kochani, a jakie wy mielibyście rady dla Zenka Martyniuka? Ja myślę, że on chciałby takich wysłuchać. Każda by się przydała. Napiszcie w komentarzach. Poza tym jestem ciekawa, która z historii, o jakich Wam opowiedziałam, poruszyła Was najbardziej. Tutaj zobaczycie moje vlogi z poprzednich tygodni. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Zajrzyjcie do mnie na Instagram, na TikToka i widzimy się za tydzień. Cześć!